Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony sniki, witam was w kolejnym odcinku Arenkowania. Fajnie, że jesteś standardowo, fajnie, że wpadłeś, baw się dobrze, zostaw łapeczkę na starcie. No i cóż, zaczynam. Ja ostatnio banuję fortecę, bo mnie zaczęła irytować. Zbyt bardzo mnie irytowała na meczu z naszym kolegą Arturem. Dzisiaj gramy z Rockerem, serdecznie pozdrawiam. No i cóż tutaj mamy dzisiaj? Mamy przystań versus loch. Szkolenie, moi drodzy, to jest bardzo dobra sprawa. Bardzo, bardzo intrygująca w sumie sprawa. Co ja, moi drodzy, widzę? Odporności widzę. <laughs> Znaczy widzę to też 8 ataku, nie? Znaczy 8. 10 ataku, moi drodzy, tu widzę. Jezus Maria, widzicie? Przywołanie moglibyśmy zagrać. Coś bardzo, bardzo innego. Co wy na to? Jak wy się na to zapatrujecie? Bo ja jak najbardziej się na to... Jak najbardziej mi się to podoba, szczerze powiedziawszy. Bym to zrobił. Dowodzenie bym wywalił, bo mi w sumie to niepotrzebne w tym momencie. Chciałbym może gdzieś dostać oświecenie. Chciałem gdzieś dostać oświecenie. Wskrzeszenia umarłych, siła czarów, zaklęć. No wiadomo, tam nie ma jakoś dużo siły czarów i tak dalej. No to jest taki trochę kurczę problem, bo jak nie dostanę oświecenia, no to może być trochę, trochę problematyczne, moi drodzy. Trochę i nawet i bardzo. Po prostu walmy atak i spróbujmy może jakimś cudem. Może jakimś cudem. Może, a może i nie. A może i tak dostać... No ciężko będzie, ale spróbujemy, może się uda. No jakby... Podoba mi się to przywołanie, bo możemy sobie zrobić taką jedną rzecz, co się nazywa... Nawet Feniksa sobie będziemy mogli zrobić. Dobra, ścianę mgły. Weźmy sobie. Jeszcze kontratak jest jak najbardziej w porządku, łaska też. No obrona musi być, bo ostatnio graliśmy bez obrony i było niezbyt fajnie. Jest, moi drodzy, oświecenie. Ochrona niekoniecznie, bo mi się wydaje, że Rocker może zagrać przynajmniej coś innego. Weźmy sobie tego Feniksa, który jest bardzo drogi w zrobieniu. Ale mamy, moi drodzy, oświecenie, więc mamy pułapki, mamy ścianę mgły i mamy Feniksa, więc w sumie fajnie.
W sumie jest fajnie, aż sprawdzę, czy się na pewno nagrywa. Nagrywa się, więc super. Będzie coś innego. Więc spoko, to mi się podoba, szczerze powiedziawszy. Przydałby się atak i w sumie szczęście tak naprawdę, nie? Jak tak sobie patrzę na to, no to jakby zostaje na eksperckie szkolenie, no to super, można sobie dużo zrobić kapłanów. Albo coś tam, więc ja to sobie po prostu zostawię. Dobra, unik, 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 unik dublować w sumie trochę bez sensu. Dobra, siłę czaru widzę mi znowu dał. Uczony. Uczony, uczony, uczony. Bardziej bym był za inteligencją, moi drodzy. Bardziej byłbym za inteligencją, ale na razie inteligencji mi nie dało. No i trochę będzie brakować, moi drodzy, chyba szczęścia. Szczęścia i ataku, nie? Ale jakby... Ale moi drodzy, jakby to mimo wszystko jest bardzo intrygujący build. No może, moi drodzy, ten Feniks nie być taki najgorszy. Nie mam też haste'a, nie mam ataku. No jakby... Patrząc na te arty, lewą ścieżkę można w sumie jeszcze pójść. Można, że jakiś mieczyk wpadnie, aczkolwiek może być ciężko. Dobra, nie no, zobaczymy. Jakby mnie to się podoba, jest inaczej, jest ciekawiej, mamy wszystkie czary, mamy też tajemną zbroję i tak dalej. W sumie łaskę mamy, no to też nam trochę boostnie. Mamy trochę obrony. Wiedzy mamy bardzo w sumie dużo. Będzie bardzo dużo many tak naprawdę. Dobra, jakby wiadomo, tutaj było pod wjazd typowo, ale ileż można grać, kurczę, ludziska, cały czas ten wjazd. No ostatnio chciałem zagrać wjazd i ten meczyk trwał 5 minut, bo obrony, nie? A teraz ta odporność też tam trochę da, no nie zmniejszy wiele tych obrażeń, nie? Jakby to nie jest tam jakoś tak bardzo, bardzo dużo, ale mimo wszystko, gorzej jak przeciwnik zagra mrok, no to może być problem, bo mi może Feniksa zabrać. Ale Feniks sam sobie zawsze, zawsze robi robotę, po prostu. Przeciwnik koniecznie musi mieć obronę, też trzeba na to zwrócić uwagę. To jest w ogóle zestaw do strzelaków. Też bardzo intrygująca ścieżka, ale my chcemy przywołanie na przykład widmowe. Jak dokładnie one zadziałają, jakby się na konie, dajmy na to, udało zrobić widmowe. Wyobrażacie to sobie, tylko tam z inicjatywą jakoś to tak trzeba sprytnie robić, ja tego nie do końca umiem, ale no staty są solidne, magicznie, weszło to oświecenie, które chcieliśmy, więc naprawdę spoko. Dajcie znać w komentarzach, co tam u was, jak tam u was ostatnio. No cóż, te cele, które mam, jak na razie no tak średnio lecą, bo no nie dobijamy tych 400 wyświetleń i tych 30 łapek. Niektóre odcinki tak, ale tendencja nie jest na razie rosnąca, to jest trochę takie no niezbyt miłe. Rocker dość długo tutaj tura robię, a w sumie nie aż tak długo jeszcze. Nie jest aż tak cudownie, jakbym tego chciał, ale może jeszcze pójdzie do przodu, może jeszcze nam się uda tutaj dzięki wam tutaj dobić te wyniki stopniowo, bo ja się staram jak mogę, naprawdę, uwierzcie mi, staram się jak mogę.
Regularnie już jest naprawdę bardzo, bardzo długi okres czasu filmiki. Staram się robić też właśnie często coś po prostu właśnie innego, nie? Jakby żeby coś się po prostu działo ciekawego. 14, no z wiedzy w zupełności mi się wydaje wystarczy na ten moment. Jest jej dość dużo. Weźmy sobie trochę siły czarów. No i troszkę ataczku, co nie? No i te staty są solidne, no ale szczęścia morali nie ma, ale morale będą w sumie jako tako jakiekolwiek z łaski, więc w razie czego coś tam jako tako mamy. Jest jakiś mieczyk do ataku, minus do ini jest. Minus do inicjatywy. Ale to jest 5 ataku, moi drodzy. Ja sobie w sumie łaską to wyprostuję tak naprawdę, nie? Proszę, tak naprawdę łaską to wyprostuję. Ja sobie to łaską naprostuję, taka jest prawda. 5 ataku to jest zawsze 5 ataku. Obrona plus szczęście, no chyba... No nie, bo tu mamy ten artefakt, nie ma nic do ini w sumie. Atak, obrona, wiedza. No tarczę no mamy. Kupujemy sobie to, moi drodzy. I czy ja chcę jeszcze jeden level potem dostać, to potrzebuję no 3000 artefakt, tak. Czy ja chcę coś kupić? No i tak mam eksperckie szkolenie i tak to szkolenie jest tańsze, więc jest spoko. Jakby chcę jeden level dostać, może coś wpadnie fajnego, co się nam może po prostu przydać. No i jest 15. Prawda, staty ilościowo mam znowu popieprzone. <laughs> I może, moi drodzy, ten Feniks będzie miał dobrą rację bytu, nie? No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. No, minus do ini no jest problematyczne, co nie? Ale może akurat przeciwnik zagra jakiś loch inny, nie? Jakiś trochę mniej wkurzający loszek. Mogę kasę w sumie oszczędzić i mieć więcej na szkolenie, bo mogę 21 koni. A mam w sumie eksperckie szkolenie, mam ekspercki kontratak, to może się uda. 4 konie się powinno udać zrobić w miarę, tak mi się wydaje. To byłoby bardzo spoko. No i zobaczymy, jakiś tam plan jest, Izabelka jest w porządku, w porządku. No nie, no minus 5 inicjatywy to jest w sumie sporo, ale na przykład Feniks powinien być to naprawdę w miarę solidny. Tak mi się wydaje, no nie mamy ataku, ale mamy też widmowe zastępy. To też jest ciekawą opcją do zrobienia. I mamy też pułapki, i mamy też kryształ. No kryształ no nie będzie jakiś przepotężny, ale i tak strong mamy też pułapki. Więc no naprawdę intrygująco, moi drodzy, z tej strony tutaj. To tak jakby jest bardzo, bardzo, bardzo intrygujące. Dobra, wywalmy te artefakty. 1390, no nie wygląda to aż tak źle jakby.
Aż tak źle to nie wygląda. No i jest, moi drodzy, nagroda czarodzieja, czyli 2 siły czarów więcej. Czyli teraz już jest to naprawdę... No, fajno. Fajno, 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 naprawdę fajno. Aż mnie cieszy w sumie tak. No gram na loch, który zazwyczaj pewnie pójdzie potężną implozję i nic z tego nam jakby nie wyniknie. Ale jakby... No ale rozumiecie, o co kaman, nie? <laughs> Ale rozumiecie, o co kaman, nie? Dobra. Zobaczmy, ile czterech kosztuje. Za 6000 jakby oni ile kosztują? Je! Zrobimy 5 koni, moi drodzy. Możemy mieć ISO 21, no dobra. Czekajcie, sobie ulepszmy na razie te jednostki, które tutaj są podstawą, czyli... No na dłuższą metę gramy Archaniołem. No taka jest prawda. Tutaj gramy koniem, który się, moi drodzy, częściej rusza po prostu. Jest niewrażliwy na hipnozę i szały. Jak najbardziej. Tutaj lecimy na pewno gryf bojowy. Moi drodzy, to jest 5, 10, 14. Dobra, ja myślę, że fanatyk jest bardzo dobrą opcją, żeby go ulepszyć. No dużo trochę. A łysych z 10 w sumie? Czekajcie, ile to kosztowało ulepszanie tego? To jest koszt 5000, tak jak ja to zrobię. Nie, jakby jestem za fanatykiem. To fanatyka sobie po prostu zrobiłem. Fanatyk też jest super. Jak sobie go ulepszymy, no to nie jest bardzo w sumie tanie. Do 5 fanatyków też będzie mogło pieprznąć, takie są fakty. Ten nas będzie tutaj boostował. Okej, lecisz tu, tutaj raczej sobie na spokojnie ten strzelak jest pod presją. A tutaj ten, który ma więcej obrony. Dobra, i teraz się zastanawiam, moi drodzy, jeszcze nad tym. Czy łysego z teleportem przez przypadek nie wziąć? Nie, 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 raczej zważmy, że on nie gra Destra, nie? Jakby załóżmy coś takiego, co nie? Załóżmy taką sytuację, że on nie gra po prostu Destra i będzie w porządku. My mamy łaskę, mamy wskrzeszenie, mamy leczenie, więc ogarniemy. Ogarniemy, moi drodzy, będzie spoko. Jakbym więcej kasy oszczędził, to bym mógł naprawdę fajne jeszcze rzeczy zrobić. Ale dobra, jeszcze sprawdzę, czy na pewno to jest książka przywołania.
Ta, jest, na szczęście. <laughs> Bo ja kiedyś... Ja już różne rzeczy na rękowaniu <laughs> robiłem. No i trochę się boimy. Jakby jest, widzę... Raczej jest magicznie, mi się wydaje. Zmieńmy, czekam aż zmieni pole. Czekam aż zmieni pole, okej, już myślałem, że zapomniał. No dobra, jakby... No w taki sposób jest, nie? No to okej, no zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Zobaczymy, zobaczymy. We will see, I can do it. We can do it, I think. We can do it, my friend. No kurwa, 25 siły czarów standardowo. Dobra. Ciekawe, czy jest lotny standardowy. Dobra, jakby... No nie mogę stać wszyscy blisko siebie. Łańcuchem też nie mogę w taki sposób stać. No i w taki sposób pójdziemy. Dobra, gryf se poleci. Zastanawiam się no i nad gryfem, czy by go tutaj nie ustawić. On jest w stanie chyba uciec po prostu. Dobra, jak gryf będzie w stanie uciec, no to spoko, nie? Miejmy nadzieję, że nie ma lotnego. Nie ma lotnego, dobra, git. Biegające z tyłu, czyli jest bardzo defensywnie, nie ma tutaj obrony, spoko. Najbardziej w porządku. Inicjatywa mu się lepsza zużyła, jest pewnie talent. O dziwo jesteśmy strasznie dużo wszyscy tak inicjatywowo do przodu. Jest pierścień inwalidy, moi drodzy, z tego co widzę. Pierścień inwalidy jest. Pierścień inwalidy jest, więc spoko. Znaczy, moi drodzy, ja tak myślę, że ja sobie tam pojadę, bo jakby co ja mam tutaj stać, kurwa? Bez sensu, tam przynajmniej mnie nie uderzy jakimś tym, a nie wystawię się jakby na pełną, bo on nie ma jakby na pełnej, nie? Dobra, ja się tam wpieprzam, nie? Nie ma co się nawet zastanawiać tak naprawdę. Tutaj wiadomo, łajcik poleci. No nie bije jakoś dużo. Zastanawiam się, czy... Gdzie ten rush zrobić tak naprawdę, bo może mi tutaj się ruszyć. Ja może chcieć mi tego konia bić. Więc ja bym zrobił tu. W taki sposób, bo coś czuję, że może on tu chcieć go bić. No ale zobaczymy. No musi archa trochę też sfokusować. Mogłem się jeszcze jedno przesunąć w sumie. Dobra, zobaczymy. No tam ma pierścień inwalidy, więc nie dojdzie. Chyba że się poprzesuwa. Tam ma pierścień. No ja nie mam, moi drodzy, ataku, nie? Więc jakby, no nie mam takiej siły atakującej bardzo mocno.
Dobra, pobiegł tutaj. O dziwko, spoko. Spoko loko. No będą te siły czarów mocne, bo 25 siły czarów to jest naprawdę dużo. Many nie ma dużo, więc możliwe, że kurczę, jakimś tanim czarem będzie chciał mnie tutaj bić. Ale Arch sobie jeszcze wskrzesi, nie? O tym pamiętajmy. Jak mi go nie zabije, to z Archem wskrzeszę. Dobra, podszedł mi tam. Git. Spoko. No, spoko loko, nie? Spoko, koko, euro, loko, spoko, nie? Koko, koko, euro, spoko, nie? <laughs> Niepotrzebnie zmoralował. To niezbyt przyjemne. Ja się będę musiał nim odsuwać. Właśnie, kurczę. No, odsunął się tu i mnie walnie. Kurwa. No niezbyt przyjemnie to się wydarzyło. I to doszedł. Mądrze Rocker to zagrał. No Rocker jest bardzo dobrym graczem pewnie. Czy ja już jestem przeciętnym? Ale no. Ale na szczęście nie ma lig, nie ma turniejów, ligę świerszczu nie odwołał nawet oficjalnie, co szkoda. Kula ognia poszła, okej. Kula ognia poszła. Dobra, muszę jakby ciebie przyspieszyć. To jest mój clue teraz. Mój clue jest teraz się przyspieszyć. Dobra, na razie rzucamy, moi drodzy, na spokojnie. Mamy czym bić, więc jakby nie ma co się martwić. Na razie na spokojnie. Łaskę sobie rzućmy na te noski, które po prostu mamy, żeby było spoko. Nie mamy boskiej siły, albo my nie mamy tutaj hejsta, co nie? Możemy zrobić oczyszczenie. Dobra, rzucę mu wytrzymkę. Prostych przyczyn. Ty nie dobiegasz, dobra, ale jakby... Dobra, czyli kulą chcę. Dobra, ustawia się tam. No szkoda, że otoczył mnie strasznie tutaj. Żebym nie mógł wyjechać, nie? Ale wskrzeszajmy, póki jest okazja. Dobra. Dobra, git. Teraz tam nie dochodzę. Ja się mogę z nim w sumie klepać. Okej, dobrze, że zmoralowałeś. Będzie mi bił ciebie, nie? Jakby bez... No nie było to straszne w sile. Dobra.
Tej nie lubię, bijmy. Dobra, cierpienie dostałem. Dobra, git. Mhm. No gryfek też zaboli, tak myślę jego. Jakby teraz musi chyba fokusować. Ten wynik się tak postawił, że... Dobra, grat poszedł. A, chujowo jednak wyszło. Gradzik poszedł. Mocny gradzik poszedł. No Feniks mi prawie zszedł. Prawie mi Feniks cały zszedł. Ale dobra, jakby Feniks walnie i tak, nie? Feniks i tak walnie. Dobra, wiadomo, mnie osłabia i tak dalej, on gówno już robi. Ja wykorzystam wskrzeszenia. Dobra. Jakby ja nie biję dużo, nie? I teraz jakby... Ale dobra, sfokusujmy sobie to. Dobra, straciłeś się, ale trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej. No nie jest to dobrze. No to jednak jest loch, poszedł w destro, czyli jestem tak naprawdę w dupie. Czyli tak naprawdę jestem w dupie, bo nie biję za dużo, nie? No ale on many, no nie traci dużo. Znaczy trochę stracił, ale... Dobra, spoko. No i pasywka tego... Gówniak znowu moraluje, ja po prostu czasami na tych najlepszych jednostkach po prostu no nie mogę, no jakby... No znowu Feniks pójdzie, znaczy Feniks no nie bił dużo, nie? No i Implo poszło w ciebie, nie? No to też przykre właśnie. No i to już jakby zostaje mi naprawdę nic do walki, nie? Kurwa, jeszcze lag, ja pierdolę. Dobra. Nic więcej nie zrobimy. No nie za bardzo to jest jakby, wiecie, no szansa cokolwiek tutaj zrobić. No tajemna zbroja. No już za późno, nie? By ten kryształ mógłbym tam rzucić, ale on wszędzie tam stoi, co nie? To ja rzucę Feniks, żeby go zmusić znowu na jakieś czary. Nie mam wyjścia za bardzo, muszę grać Feniksem.
Dobra, no nie bije dużo, bo mi porzucały wraźki i tak dalej. Dobra, spoko. Git. Wy wiecie, o co chodzi, no nie chcę, żeby on mnie lekko bijał, co nie? Znaczy on mnie i tak niedużo bije, no ale ciągle mnie jednak bije, nie? No i jednak jest zbyt potężne są te czary na tym Sinitarze wzmocnione. Zbyt tanie, no. No ciężko to wygrać przywołanie. Jak wygrał Woja, ale jednak Sinitar był, to jednak poszedł tego maga. No kurde, znowu nie wyczułem, ale... No chciałem to przywołanie sobie zagrać, co nie? Chciałem. Bo czasem lubią grać te hybrydy. Lubią grać te hybrydy. No, chciałem po prostu, nie? Ten czerwony smok też moraluje, każdą turę moraluje. To nie jest zbytnio, zbytnio fajne i miłe i przyjemne. Nie jest to zbytnio miłe, fajne i przyjemne. Nie jest, nie jest. No jednak... No nie da się w taki sposób zagrać. Jednak dałoby się tylko i wyłącznie pod rush i przywołanie jakie takie wsparcie, to znaczy, no bo staty super wyszły, nie? Tylko wiecie, o co jakby mi chodzi, nie? Ja jeszcze będę się wskrzeszał, co nie? Wlazłem tam niepotrzebnie za bardzo, zostałem otoczony. Mam taką rolkę, że nie wiem, czy zabiję jednego. A zabiłem, super. No i dobra. Morduję ciebie, bo mnie wkurzasz. Zostajesz bez kontry. Oczywiście super, straty poszły. No sanitarnie walny z implo i tyle to się skończy, nie? No nie mam aż tyle siły czarów, żeby... No, ostatni bastion wcale nie byłby, tutaj byłby chyba lepszą opcją, chociaż miał zapłon. To niekoniecznie, co nie? Ale wjazd tutaj widmowym byłby fajny. No, z widmowymi po prostu. Zastępami wjazd byłby naprawdę, naprawdę spoko. No i gradzik poleciał mocno, wiadomo. 51 many ciągle. Ja mówię, że Sinitar jest, że za wysoko dałem w tier liście Sinitara. Ale jak widać teraz, jak widać na Sinitarze, to on jest jednak z lepszych, najlepszych prawie opcji, no oprócz tym z obroną, tak jak było. Po prostu takie są fakty, moi drodzy, nie ma co się z tym w ogóle w żaden sposób oszukiwać. On jest po prostu za kurwisty. Bo jest, bo po prostu jest.
No bo po prostu jest. Jednak ta siła czarów dużo, dużo, dużo robi i te wzmocnione zaklęcia są dużo tańsze. Tak to już by nie miał czarów. Już by naprawdę nie miał na tyle many, żeby za bardzo sobie folgować czarami, co nie? Więc rozumiecie o co mi common. Jak najbardziej rozumiecie, o co mi common. No to wskrzeszenie to jest tylko takie na przedłużanie tak naprawdę. No bo wzmocniona błyskawica, zobaczcie sobie, ile mi zbiła, nie? Jakby Sinitarek jest super hirkiem, jest mega super herkiem, naprawdę. Really. Real, real, real. No i ten zapłon z kulą ognia naprawdę boli. Dobra, GG. To zagrałem. Next, jeszcze jedno mogę dzisiaj zagrać, jak najbardziej, potem już idę co ogarniać inne rzeczy. Czy nie next? Można, no to super, no to zagramy. A tam były takie arty pod wjazd były, a my w wjazd nie poszliśmy, ale chciałem coś innego, więc myślę, że to było spoko dla was. Trzymajcie się ciepło, bawcie się dobrze, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za łapki, komentarze. Jeżeli dobiliście 30 łapek, to wysyłam serduszka tym osobom, które zostawiły. Trzymajcie się ciepło, pa pa!